Dziewczyna wchodzi do sklepu z telefonami komórkowymi i prosi sprzedawcę, aby pokazał jej kilka modeli. Wyjmuje ze swojej kieszeni stary telefon z klawiaturą, kładzie go na ladzie i potajemnie otwiera pudełko z iPhone'em, podmieniając go na swój telefon z klawiaturą. Prawdziwego iPhone'a chowa do torebki. Sprzedawca mówi: Pani, te dwa telefony są bardzo dobre. Dziewczyna patrzy na telefony i pyta: Bracie, ile kosztuje ten? Sprzedawca odpowiada: Pani, to jest iPhone piętnaście Pro Max. Kosztuje czterdzieści tysięcy. Dziewczyna mówi: Dobrze, proszę go zapakować. Sprzedawca: Oczywiście, proszę pani. Dziewczyna wyjmuje pieniądze z torebki i podaje mu je. Sprzedawca: Dziękuję. Proszę pani. Dziewczyna pyta: Bracie, czy możesz otworzyć telefon i mi go pokazać? Sprzedawca: Oczywiście, proszę pani. Bierze pudełko z jej rąk, ale gdy je otwiera, w środku znajduje się mały telefon z klawiaturą. Dziewczyna teraz zdenerwowana mówi: Aha, czyli wkładacie te tanie telefony do pudełek po iPhone'ach i sprzedajecie je za setki tysięcy rupii. Świetny sposób na oszukiwanie klientów. Mówicie, że to iPhone, bierzecie fortunę, a potem dajecie takie badziewie. Dobrze, że poprosiłam o otwarcie tutaj, inaczej dowiedziałabym się o oszustwie dopiero w domu. Sprzedawca się jąka. Nie, nie, proszę pani. Naprawdę nie wiem, jak ten telefon znalazł się w pudełku. Dziewczyna krzyczy: Przestań opowiadać bzdury. Natychmiast zadzwonię na policję i złożę na ciebie skargę. Wstyd, że tak okradasz klientów. Sprzedawca błaga. Proszę mi wierzyć, proszę pani, nic o tym nie wiem. Asystentka, która stoi obok, mówi: Proszę pani, proszę nie dzwonić na policję. Jeśli przyjadą, oboje możemy stracić pracę. Dziewczyna: Dobrze, przestań płakać. Zatrzymaj swój telefon i oddaj mi pieniądze. Sprzedawca: Tak, proszę pani, dziękuję. Oddaję jej pieniądze. Dziewczyna: W porządku, tym razem ci daruję, ale gdyby to był inny klient, na pewno by ci nie wybaczył. I wychodzi. Asystentka mówi do sprzedawcy: Raju, o rany, co tu się właśnie stało? Raju: Nisza, naprawdę nie wiem, jak ten telefon z klawiaturą trafił do pudełka po iPhone'ie. Jeśli nasz szef się dowie, na pewno mnie zwolni. Co teraz zrobię? Asystentka: Nie martw się, Raju, mamy monitoring, prawda? Sprawdźmy nagrania. Raju: Och, racja, całkiem zapomniałem, że mamy C C T V. Szybko sprawdzają nagrania i odkrywają, że dziewczyna podmieniła telefony i ukradła iPhone'a. Raju zaskoczony. Więc przyszła tylko po to, żeby nas oszukać. Co teraz powiemy szefowi? W tym momencie ta sama dziewczyna znowu wchodzi do sklepu. Raju: Co to za żart, proszę pani? Przyszła pani do naszego sklepu i ukradła nasz telefon. Dziewczyna: Przepraszam, bracie. Tak naprawdę to tylko robiłam sobie z was żarty. Wyciąga iPhone'a z torebki i mówi: Spójrzcie, przyszłam teraz, żeby go wyłączyć. Raju: Och, bardzo dziękujemy, proszę pani, i przepraszamy, że panią źle zrozumieliśmy i byliśmy niegrzeczni. Dziewczyna: W porządku, ale jest mały problem. Telefon ma hasło. Możesz go dla mnie odblokować? Raju: Oczywiście, proszę pani. Proszę mi dać telefon. Dziewczyna podaje mu telefon, Raju go odblokowuje i mówi: Proszę, proszę pani, oto pani telefon. Dziewczyna: Bardzo dziękuję, do widzenia. Wychodzi. Asystentka: O Boże, całe szczęście, że dziś się uratowaliśmy, bo inaczej stracilibyśmy pracę. Raju: Tak, naprawdę ją źle oceniliśmy. Okazało się, że to dobra osoba. Asystentka: Daj mi pieniądze. Policzymy je i schowamy do kasy. Raju podaje jej pieniądze. Gdy asystentka zaczyna liczyć, zamiera z szoku i mówi: Raju, o rany, tylko jeden z tych banknotów jest prawdziwy. Wszystkie pozostałe są fałszywe.